I witam wszystkich bardzo gorąco. Mamy 6:19 we wtorek 3 października, a to jest Gothic 2, Returning, Koszmar, Zaawansowany i tak dalej. Proszę bardzo. O! Tyle macie Gothica. Gramy dzisiaj EvilIslands, bo to jest giereczka, a nie jakieś tam Gothiki. <laughs> Tfu. Któryś z widzów zasugerował mi, że wydanie punktów we włócznie było błędem. Moment, w którym wybierzemy danego skilla, determinuje, kiedy on jest najbardziej optymalny, powie, ale to nieistotne, po prostu gramy. Ja wiem, że pewnie dałoby się to lepiej zrobić, są jakieś triki, ale to ciekawostki, nowinki. Zadanie typu zapiski orków i to można już zrobić. I przypominam, że gdzieś w tej okolicy powinien być schemat na włócznię kościaną.
Idź tu, idź tam.
Ja tutaj nie wyczyściłem wszystkich bandytów, więc dalej powinien być ten ze schematem, ale no...
Nudzi mnie to. Tak? Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne, nie mogę już dłużej biec.
Zobaczymy. Pytanie tylko, czy oni się nie zdespawnowali, bo ja już przecież wyszedłem po questie z tej lokacji. Są gobliny.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
No ale to niedobrze. Bardzo niedobrze.
Wchodzę!
A ten nowy młotek sprawia, że mam więcej trafiania chyba, tak? 57? Tak, o 5 punktów. Lepszy atak. No niewiele to zmienia w wypadku goblinów, bo ja gobliny akurat trafiałem.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Ale cholera, jeżeli zdespawnowało ludzi... O, to może być on. Pa.
To może się przydać.
Ciężki płaszcz? A, to nie był on. Tu jeszcze powinni...
Tak.
O, jest ekipa, dobra. Walim się. Sru. Któryś z nich musi mieć te schematy.
Niezbyt miłe, ale musi być zrobione.
Długie spodnie. I nie było włóczni. Ciężka koszula. Co jest kurczę grane?
Gdzie jest mój łup?
Jestem no niemalże przekonany, że tu powinien być jeszcze jeden przynajmniej wojak.
Chodź tu, ty gadzie. Kto następny?
Bo oczywiście ten młotek zostaje w ekwipunku zdecydowanie, jako obuch świetna broń na te ogniki, ale ja bym chciał...
W drodze.
No kłutą. Niestety, włócznie są broken w tej gierce.
Gdzie jest mój łup?
Banshee. Na tym etapie jeszcze uselessowe potwory, ale później te Banshee, szczególnie kastery, no...
W porządku. Będzie źle.
Kancer.
Może jest inna droga.
Melaki zupełnie niegroźne. To kurde, na hita to pada. A daje tyle expa, co potężne wilki w kolejnej lokacji. Gdzie tu jest balans?
Całkiem?
I już po graniu Diablo dzisiaj rano, mogę wam powiedzieć teraz, Viper V2 Pro jeszcze raz podkreślę. Kurczę, mimo że ta myszka klika dosyć głośno i jest na pewno na nagraniu ją słychać, to jednak ergonomia przez to, że jest płaskaczem, gra się dosłownie w ten sposób. Na Superlightie grasz w ten sposób, nie powiem, że to jest claw grip, ale masz tego humpa na myszce. Tutaj w zasadzie leżysz na płasko. Kurczę, jest mega przyjemnie.
Zrozumiałem.
Jest no tak leciutka, że ja pierdoli.
Tak?
Ja wiem, że wy się pewnie śmiejecie, że ja się podniecam jakimiś myszkami.
Będzie źle. Zrozumiałem. Tak.
Boomer się myszkami podnieca, ale uwierzcie mi, jest różnica.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
A to jeszcze nie jest late game, znaczy to nie jest end game, bo jeszcze te myszki będą ulepszane i tak dalej, powoli, ale będą.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Ale też pojęcie endgame'u zmienia się co roku, bo pamiętam, miałem Superlighta pierwszego, tego jeszcze, który ważył 80 gramów?
Prawdziwy cel! Naprawdę! Nie uciekniesz ode mnie.
3 lata temu, 2 lata temu na premierę. I ja już mówię normalnie, o tak było robione i ja już myszki nigdy nie zmienię.
W drodze! Zrozumiałem.
No a później zaczęły wychodzić Vipery V1, które były lżejsze, zdaje się, o 8 gramów.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
I wziąłem Vipera, później okazało się, że jednak wolę Superlighta, bo wyszedł... Dokładnie, wyszedł Superlight. Na początku był G Pro, później wyszedł G Pro Superlight, w sensie po Viperze, więc był G Pro, Viper, Superlight i tak każda kolejna myszka po te 8-10 gram traciła.
Zrozumiałem.
No i dochodzimy do etapu, że już myszki, jasne, tam są jakieś fantazje, że stopy aluminiowe, jakieś stopy... Czekaj, czego oni używają? Jest jeszcze jakiś stop, którego używają i który się pali, z czegoś robi bolidy formuły, kiedyś się robiło przynajmniej.
W drodze! W porządku.
Ale motyw jest tego typu, że już ta granica 60 gramów zupełnie jest w porządku.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Ty! A to jest jakaś secret lokacja, 100%, zobaczcie. Pa, pa, pa. Zrobili coś takiego, że jakaś górka, ewidentnie coś. Być może tu zadanie będzie później. Słabo zaaranżowali. Można tu było dać jakiegoś Big Bossa albo secret. Pa, jest. Znalazłem go. To musi być ten chłopak, bo to ostatni bandyta w okolicy. I teraz przesuwamy na dół. <laughs> Kurde, prank.
Tak.
Tu jest jeszcze bandyta.
Przygotuj się na śmierć.
Może to on.
Zaczynam się nudzić.
No the To nie jest zupełnie możliwe. Ja kogoś ewidentnie tutaj nie zabiłem.
Tak.
Czekaj. Idziemy do miasta. Ja muszę zobaczyć te schematy, bo po prostu nie wierzę. No zebrałem całą zbroję. Proszę bardzo, jestem przeciążony. To już można wypieprzyć. Dalej 2 kilo. Co by tu można było zrobić? Tę zbroję wymienić skórę na lżejszą? Ta skóra waży ile? 2 kilo. I wcale nie jest taka dobra, bo ta skóra jest o wiele lepsza. I waży też 2 kilo. Także zrobimy w ten sposób. Mówię, ten crafting jest genialny. Proszę bardzo, teraz mamy lepszą zbroję. Teoretycznie można by zrobić tak, ale tracimy wtedy sporo obrony. A to nie daje w ogóle obrony. Tak? Czyli obrona, jak ktoś grał w Path of Exile, to jest evasion, czyli unikanie. A z kolei zbroja to już jest obniżanie obrażeń w momencie, kiedy nie unikniemy ataku, z tego co rozumiem. Bardzo interesujące. No raczej by mnie po łapach bili, więc zostawmy sobie okrycie na ręce. A na nogi... Takie coś? Też nie. Takie coś? Po prostu zostawię sobie tę zbrójkę tutaj. Bo to waży 60, a to waży 30, więc zostaje napierśnik z tygrysa. A cała reszta idzie na handel. Czy ma on włócznię? No ma, tylko kamienną. A ja nawet nie mam krzemienia, żeby tam... Oczywiście później nawet można by korzystać z kamiennych, bo później pojawi się obsydian w grze. Skała wulkaniczna, więc ostra, więc duże obrażenia, ale to później. Na razie powrót do zapisków orków. Masz dwie możliwości. Wykraść zapiski lub zabić jasnowidza i zebrać je z ciała. A co do hełmu? Zobaczcie. Auto kastuje orli wzrok.
Idź tu, idź tam.
Co z kolei powoduje, że spotuje potwory z dalszej odległości.
Nudzi mnie.
O, a piorun od 10 odcinków dalej jest zabugowany.
Nie mogę już dłużej biec.
I o co chodzi?
Tak?
Piękna gierka.
Tak.
Już wszystko rozumiem. Mam 38 obrony, czyli unikania, ale mam 10 zbroi, czyli tak jak mówię, jak już nie uniknę, to wtedy tyle i tyle dostaję obrażeń. To jest po prostu współczynnik obniżania obrażeń. Dziki na ciosa. Coś pięknego. Oczywiście to nie są te dziki, których ja poszukuję, bo mnie będą interesowały ciorne dziki z grubą skórą.
Dasz mi drobiazg?
Nawet twardą skórą, zdaje się.
Trofea to dobra rzecz. Będzie źle.
To tutaj to jest
Twoje miejsce jest w grobu.
Esi. Nie będę wam ściemniał, ja się bufuję i walimy to wszystko. Tylko tak. Tutaj są orkowie zbufowani, czyli szaman chodzi góra-dół.
I bufuję inaczej. Obejdę to wszystko naokoło i szamana robię na ciosa i wtedy się walimy. No właśnie. Jest szaman, jest obstawa. Jest zapis wykonywany. Jak ja się zbufuję... Aha. Ciekawe. Dobra, walimy się. Sru. Oni tego nie zauważyli.
Oto jest!
I szaman też widzę, że ma mechanikę many. Ej, to jest piękne. Bo ona narzucała siły na wszystkich orków i nie mogła kastować speli na mnie, więc przybiegła z broni obuchowej. Czekaj, czekaj, jak to zrobić? Po prostu wjazd w plecy, później wjazd w szamana.
Ale tak naprawdę jestem całkiem. Oto jest!
O, ale RNG siadło, buły. I Esi. Proszę bardzo.
Zrozumiałem. Idź tu, idź tam.
Odciągamy łucznika, bufujemy się jeszcze raz, czekamy na animację, wjeżdżamy.
Nudzi mnie to.
Raz, czekamy.
Nie uciekniesz ode mnie.
I dwa. I trzy. Proste, mordo.
To może się przydać. To nie powinno się zmarnować.
Jakieś tam zapiski orków. Nie wiem, czy to była księga ABC, czy jakieś inne zadanie, szczerze nie pamiętam. Tych można osłabić. A jeszcze niedawno było zadanie, które polegało na zabiciu jednego orka ciosem w plecy. A aktualnie walę no całą ekipę zbufowaną tak naprawdę. Proszę bardzo. I co? Idziemy na kolejne zadanie. Aha, czyli to tutaj mamy do zdobycia księgę ABC. W takim razie idziemy po ów księgę. I to również na tej lokacji chyba była miejscówka totalnie, nie chcę powiedzieć podpierdolona, ale ja wam to nagram.
W porządku. Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to.
Odpalimy returninga, którego tak wszyscy kochacie i się nie powiem co robicie, do ów gierki.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie
Coś wam zaraz pokażę. Dosłownie skopiowali lokację 1 do 1. Chyba że to nie było... To może nie być w tej lokacji. Ty, to jest w tej lokacji. Dobra, proszę spojrzeć. Usuwamy to wszystko. Tu oczywiście chyba będzie smok z tego co pamiętam. Spójrzcie na ten kadr. Czy on coś wam przypomina? Być może, mówię, może to nie być 1 do 1 ta lokacja. Ale proszę się przyjrzeć bardzo dobrze. No nie jest to konkretnie ta lokacja, bo będzie jeszcze jedna w Evil Island, która jest dosłownie 1 do 1. Przypominam, Evil Islands wyszło 15 lat wcześniej przed Returningiem, także daje do myślenia. Zobaczcie proszę, w tej lokacji są orkowie, Erasmusy, tylko już takie fajniejsze, już takie, no, śniady książę, ale mimo wszystko z wielką klatą I z dużym posagiem, jak widać. Obsydianowe bronie mają. Co to powoduje, że wypada z nich obsydian właśnie. I ja ten obsydian z wielką chęcią bym zaprzyjaźnił, ponieważ jest to idealny materiał na włócznie, co się okazuje. A co również się okazuje, że akurat dziwnym przypadkiem potrzebuję obsydianowej włóczni. Zauważyła mnie. Jeszcze raz. Nie pierdol, że nie widzi, nie widzi. Przypominam, że ta broń... No, prawie.
Niezbyt miłe, ale musi być zrobione.
Ta broń nie ma modyfikatora do backstaba, więc niedobrze. Potrzebuję dosłownie dwóch obsydianów, żeby mieć wełócznie. Sru. O, on się obrócił? The fuck? Padaj, padaj, chłopaku, bo ja tu muszę na kucaka. No i co, idziemy na zadanie. Obsydianu mam, reszta orków można zignorować tak naprawdę. Mnie interesowała tylko włócznia. Kurczę, kolejny stoi na drodze. To sru. Dlaczego oni się akurat obracają, jak ja odpalam animację biegu? To jest jakiś prank?
W drodze! Zrozumiałem.
Sru. 61.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Kurde! Ja odbieram koło 80 HP już tym młotem w plecy. Dorosły ogr ma 90 HP. Wiecie co? Próba jest wykonywana, tylko on też statystyki ma nieco wyższe. 14 zbroi. Widać ten tutaj Erasmus ma nieco większy posag niż inni. Własne mieszkanie na przedmieściu, maczugę, wiecie, o co chodzi. Tylko pytanie, czy ja go robię. W kakao. Czekaj, czekaj. Dam sobie siłę. Dobra, już wiemy, że ma agro rage wielki. Pyk. No i obróćże się. Patrzcie, on bokiem się ustawia, nie plecami. No to nie, tego nawet nie robię. Przynajmniej na razie, ja to później wrócę i go zone-shotuję w późniejszych etapach tego rozdziału, więc nie ma co się pieścić. Pa, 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 jest wódz. I znowu sru. No i lecimy tak naprawdę, a on się zagrował.
A masz!
Dobra, to był wódz typu prank. I mamy jakiś tam elementarz, orków i runa, dodatkowy cel.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
Runy nie użyję, bo nie jestem magiem. A co do tej lokacji jeszcze raz podkreślę, to może nie być to. Tu jeszcze będą lokacje ze smokami i tam właśnie to będzie no zapożyczone 1 do 1
Może jest inna droga.
w returningu. W takim razie z powrotem do wioski. Ty, a może nie? Na początek do wiedźmy.
I ów wiedźma powinna mi powiedzieć, co oznaczają te zapiski orków. No właśnie.
Mój drogi, zastanawiam się, gdzie te zielone potwory nauczyły się czytać i pisać. Nie dość, że ich język jest wstrętny, to nawet nie umieją nim dobrze władać. Ale mamy szczęście. To są stare zapiski o tam.
Orkowie mieli alfabet.
Możesz więc przeczytać trochę o kuli?
Tak, mogę, ale przestań mnie poganiać. Dobrze, chłopcze.
I znowu wątek umarłego miasta.
Czekaj, czekaj. Słyszałem...
A ja wiem, jak się tam dostać. Znaczy, nie wiem dokładnie, ale mogę łatwo się dowiedzieć.
O czym ty mówisz? Dziecko z cie...
O, czyżby? Pokażę ci, co potrafię. Nie ujrzysz mnie, dopóki nie dowiem się, jak się dostać do tego miasta.
Ajry, stój! Gdzie się wybierasz?
No i dziewczyna poleciała, żeby udowodnić, że wiecie, no chce się pokazać przed Czadem Zakiem, nie powiem, że nie, ale o martwym mieście.
Mieszkańcy wioski powiadają, że umarłem.
Zbudowane przez golemy, to wiemy, i szkielety,
Czy sam tak bardzo szybko w górach pojawiła się forteca.
które nas karatekowały w głowę na ciosa i tam jeszcze będzie smok, ale o tym też dowiemy się później w trakcie rozgrywki, więc tu nie ma sensu tych dialogów prowadzić.
A teraz słuchaj, książka ABC to całkiem inna sprawa. Tak, dobrze, gratulacje wybrańcze. Polowanie na wilka już się rozpoczęło, a ty jesteś wilkiem. Szczegółowe informacje o tobie są dostępne w sekretnym miejscu do odnalezienia przez orków, gdzie się udajesz, o twojej drużynie, używanej broni itp. A nagrodą jest taka ilość złota, że jedynie babur może ją posiadać. Mniej więcej tyle, ile zostało skradzione starcowi.
Lecz
Czyli jest list na naszą głowę.
A skąd?
musi to być...
Znasz chyba drogę do rzeki, czyż nie? Pamiętasz, że zaczyna...
Tak, oczywiście. Droga...
Tak, a to sekretne miejsce jest po drugiej stronie wzgórza, na wschodzie. Lecz pamiętaj, że gdy orkowie zobaczą ten papier z twoim opisem, nie będą na ciebie.
Ale ja straciłem wątek, czyli co, orkowie wystawili list gończy za moją osobą? Ale w takim razie dlaczego ludzie chcą mnie upolować, skoro to orkowie... Rozumiecie, o co chodzi? Coś tu jest, kurczę, może ja czegoś nie rozumiem. I mamy wątek włóczni w końcu. Czyli bierzemy takie coś, dwa obsydiany, 8,20, spoko obrażenia. No mi tu bardziej chodzi o to, że więcej będę miał zwyczajnie ataku mając włócznie, no i też backstab modifier w końcu wiedzie. No i nie oszukujmy się, jeżeli te widełki 20 siądą, no to faktycznie backstaby już około 100 HP może? Miejmy nadzieję. I co, jeden punkcik w broń kontaktową.
No i Airfar.
Nawet jeśli wnuczka Estery przyszła do wioski, nikt jej nie widział. Ale nie sądzę, żeby to uczyniła. Jej babcia raczej nie jest lubiana.
I tyle. Czyli wnuczka zaginęła? No, nie ma co spoilować, ale odnajdzie się. Także wszystko będzie w porządku. Kolejne zadanie, niepodważalny dowód, ale o tym w kolejnym odcinku. Zapraszam bardzo gorąco.